Czy Marilyn Manson się skończył? No, po dwa tysiące piątym roku nikogo już w zasadzie nie interesował. Przestał elektryzować tłumy, przestał polaryzować i dzielić społeczeństwo. Przestał być wyrazisty, a jego muzyka z przebojowej i ambitnej zamieniła się w nudną i odtwórczą. Mam nadzieję, że jeszcze mnie nie zjedliście w komentarzach. To jest bowiem skrajne spojrzenie numer jeden na jego postać w ostatnich dwudziestu latach. No i teraz czas na spojrzenie numer dwa. Po dwa tysiące piątym roku Marilyn Manson się uspokoił, ale mimo tego nadal elektryzuje tłumy. Nadal polaryzuje i dzieli społeczeństwo, ale już nie tak bardzo jak wcześniej. Jego bilet wstępu do mainstreamowych mediów dawno się zdezaktualizował. Wokalista nadal jest wyrazisty, choć bardziej naturalny, nie tak przerysowany i nie tak komiksowy jak kiedyś. A jego muzyka z przebojowej i wzbudzającej skrajne emocje zamieniła się w ambitną, wysublimowaną i zdatną do spożycia dla prawie każdego. No muszę przyznać, że lubię na początku odcinka postawić sobie dwie skrajne tezy, żeby później w trakcie tegoż odcinka spojrzenie na bohatera materiału sobie jakoś zrównoważyć. Dziś przedstawię Wam historię Marilyna Mansona po dwa tysiące piątym roku. Historię, o której zdecydowanie nie mówi się tak często jak o jego wybrykach z lat dziewięćdziesiątych czy już z początku dwudziestego pierwszego wieku. Wtedy był prawdziwym królem, a historie pisały się same. Później natomiast, kiedy medialny szum wokół jego osoby nieco ucichł i kiedy z popkulturowego posągu przekształcił się on w nieoczywistego muzyka, no to moim zdaniem akurat zrobiło się jeszcze ciekawiej. Z tej strony Hubert Modławski, zapraszam. Partnerem kanału jest AleBilet, miejsce, gdzie szybko i bezpiecznie odkupisz bilety na koncerty oraz łatwo sprzedasz te, których nie potrzebujesz. Łapka w górę, podbicie i komentarz bardzo miło widziane. W komentarzu podziel się proszę swoją opinią na temat twórczości Marilyna Mansona po dwa tysiące piątym roku. No i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Marilynie Mansonie, ale też o wielu innych artystach być zawsze na bieżąco. Środa, trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące piątego roku, godziny wieczorne. Dublin, Irlandia. Fani Marilyna Mansona na całym świecie są przekonani, że właśnie rozpoczyna się tam jego ostatni koncert w karierze. Taki przecież był medialny przekaz. Wydana rok wcześniej płyta z największymi hitami oraz coverem Personal Jesus od Depeche Mode miała być pożegnalnym albumem, a promujące go tournée pożegnalną trasą. Zespół ma się rozpaść w wyniku ciągłych, panujących w nim napięć, czego bardzo wyrazistym i zarejestrowanym zresztą na taśmie przykładem niech będzie choćby przepychanka pomiędzy wokalistą a gitarzystą o pseudonimie John Five. To miało miejsce ósmego czerwca dwa tysiące trzeciego roku w trakcie występu podczas niemieckiego festiwalu Rock am Ring. Choć dziś John Five, który grał w zespole Marilyna Mansona aż sześć lat, twierdzi, że akurat wokalista był zawsze wobec niego w porządku, w przeciwieństwie do reszty muzyków. John po latach, a w zasadzie niedawno, dość obrazowo opisywał taką, powiedziałbym, standardową atmosferę.
panującą wówczas w zespole. Ćwiczyliśmy jeden z utworów i Pogo nie mógł sobie przypomnieć swojej partii. Pokazałem mu, jak ją zagrać, a on się na mnie wściekł. Wtedy wszedł Marilyn Manson i zaczęli się kłócić. Po dziś dzień nie widziałem, żeby dwoje ludzi się tak zaciekle kłóciło. Pomyślałem, że to koniec zespołu, a to dla nich był kolejny normalny dzień. Marilyn Manson był dla mnie zawsze miły, ale pozostali byli okropni. Wracając jednak do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące piątego roku, pożegnalny koncert rozpoczyna się od utworu The Love Song. Setlista składa się z piętnastu utworów. Obejmuje przede wszystkim trzy największe albumy z tak zwanego tryptyku. Zespół gra po cztery utwory z Antichrist Superstar oraz Hollywood, trzy z Mechanical Animals, trzy covery i co ciekawe, tylko jeden utwór z najnowszej na tamten moment płyty studyjnej, czyli The Golden Age of Grotesque. Łącznie piętnaście utworów. Na koniec tytułowy z płyty numer dwa. Zespół żegna się z publicznością przekonaną, że to już jest absolutny koniec. I przez dość długi czas wydaje się, że tak rzeczywiście jest. Marilyn Manson naprawdę chciał zakończyć swoją muzyczną działalność. Czuł się bowiem absolutnie wypalony artystycznie, ale również zmęczony wielką popularnością. Miał zamiar zejść ze sceny w wysokiej formie i później zająć się sztuką innego rodzaju. Sztuką bardziej wizualną, zawsze malował przecież piękne obrazy. Gdyby udało się wówczas wytrwać w postanowieniu, no to jestem absolutnie ciekawy tej alternatywnej rzeczywistości, w której to zespół Marilyn Manson przestaje istnieć w dwa tysiące piątym roku. Jak zostałby zapamiętany przez ludzi? Byłoby przecież krótko, ale jakże intensywnie. No ale pięć wydanych płyt w katalogu to przecież też nie jest byle co. Natomiast oczywiście nie udało się wytrwać. Bardzo podobna sytuacja do tych z piłkarzami, którzy to po zakończeniu kariery wysiedzą góra kilka miesięcy, a później zabierają się za robienie na przykład papierów trenerskich. I to w pewnym sensie potwierdza moją teorię, że prawdziwy artysta nigdy nie przestaje tworzyć. Sztuka jest dla niego bowiem czymś więcej niż pracą, czymś więcej niż zarabianiem pieniędzy. Jest powietrzem, dzięki któremu może oddychać, a bez przelania na papier tego, co mu na sercu leży, no może być ciężko. I Marilyn Manson zdecydowanie potwierdził, że do tej grupy prawdziwych artystów przynależy. Ciągnęło wilka do lasu już w dwa tysiące szóstym roku, bo skusił się wtedy na jeden krótki telewizyjny występ w halloweenowym wydaniu amerykańskiego talk show, wykonując na żywo trzydziestego pierwszego października utwór This is Halloween. Był to swoją drogą bodaj ostatni występ słynnego Pogo z zespołem. I co ciekawe, to właśnie w październiku dwa tysiące szóstego roku zespół powraca do twórczej aktywności. Wiedzieli więc, że wrócą na dobre z kolejną płytą, więc chcieli się pokazać publiczności i nie dać o sobie zapomnieć. Pewnie tak to wyglądało. Choć w zasadzie prawda jest taka, że do studia nie wchodzi wtedy zespół. Robi to zaledwie dwóch jego muzyków, Marilyn Manson oraz Tim Skold, szwedzki gitarzysta grający w zespole od roku dwa tysiące drugiego.
Niby gitarzysta, ale tak naprawdę człowiek orkiestra, gość od wszystkiego, może zagrać na każdym instrumencie. I tak rzeczywiście się stało, bo nad tą płytą pracowali tylko Marilyn Manson i Tim Skold, który to zagrał na wszystkich instrumentach. Wokalista nadaje z muzykiem na podobnych falach i szanuje jego kreatywność. Potrzebuje u swojego boku takiego człowieka orkiestry, zresztą potwierdził to na kolejnych płytach. Sam Brian Warner bowiem i zaśpiewa, i sam wpadnie na ciekawy kompozytorski pomysł, natomiast do zrealizowania swojej wizji potrzebuje człowieka technicznego, który pomysły z jego głowy przeniesie na instrumenty i komputer. W październiku roku dwa tysiące szóstego panowie wynajmują domowe studio w Hollywood i stacjonują tam przez jakiś czas. Głowy mają pełne pomysłów. Wokale na przyszły album, co ciekawe, powstają w bardzo specyficzny sposób. Legenda głosi bowiem, że wszystkie utwory Marilyn Manson śpiewał leżąc na podłodze studia, co zaowocowało charakterystycznym brzmieniem wokalu. W ogóle proces tworzenia utworów był w tym przypadku dość ciekawy. Tim Skold przyniósł bowiem do studia zestaw gotowych kompozycji i wszystko działo się na bieżąco. Marilyn Manson opracowywał melodie wokalne, na szybko pisał teksty i zazwyczaj nagrywał wokale jeszcze tego samego dnia. Proces tworzenia płyty był więc dość zwarty i moim zdaniem zdecydowanie to na Eat Me Drink Me słychać, no bo to właśnie o tym albumie mowa. Płyta jest spójna muzycznie, lirycznie, no i w zasadzie pod każdym innym możliwym względem. Na sklepowych półkach pojawiła się piątego czerwca dwa tysiące siódmego roku i delikatnie mówiąc tłumów do sklepów nie przyciągnęła. Natomiast Marilyn Manson był z niej bardzo zadowolony. Posłuchajcie zresztą, jak o niej opowiadał. To płyta, na którą pracowałem całe moje życie. Zawsze trzeba się zmieniać, inaczej nie da się być artystą, a ta płyta była dla mnie największą przemianą. Zamiast o niej mówić, lepiej jej po prostu posłuchać. Sprzedażowe niepowodzenie albumu na pewno w jakiś tam sposób zaskoczyło Briana Warnera, no bo nie chce mi się wierzyć, że nie. Myślę bowiem, że tliła się w nim nadzieja, że fani zatęsknią i w obliczu niepewności co do powrotu grupy i wieloletniej nieobecności w tej, powiedziałbym, sferze wydawniczej, rzeczywiście ruszą po album bardzo tłumnie. Tak się jednak nie stało. Natomiast to w żaden sposób Marilyna Mansona nie podłamało, ponieważ kolejny album, The High and of Low, ukazał się niecałe dwa lata później. Album był tworzony przez praktycznie cały dwa tysiące ósmy rok. drugiego marca tournée promujące poprzednią płytę dobiegło końca, więc można było się zabierać do pracy. Artysta wchodzi do studia praktycznie od razu po powrocie z trasy. Niestety, Tim Skold, czyli bardzo zasłużona postać, jeśli chodzi o poprzednią płytę, musi opuścić grupę.
Dlaczego? No w wyniku jego napięć z Twiggym Ramirezem, który to powrócił do zespołu w styczniu dwa tysiące ósmego roku. Panowie mieli więc okazję zagrać razem kilka koncertów i dość szybko okazało się, że któryś z nich musi po prostu z zespołu odejść. Wypadło na Skolda, jako że Twiggy dopiero co do zespołu powrócił. Szweda podczas kilku występów na żywo zastępuje wtedy Wes Borland, bardzo dobrze znany z występów w zespole Limp Bizkit. Natomiast tak jak mówiłem, prace nad The High and of Low trwają od marca roku dwa tysiące ósmego do stycznia roku dwa tysiące dziewiątego. W przeciwieństwie do poprzedniej płyty, przy tej akurat pracuje cały zespół. Utwory na album piszą wokalista Twiggy, a także Chris Vrenna, gość obecny w zespole od dwa tysiące siódmego roku. Co ciekawe, The High and of Low zadebiutowało na amerykańskim Billboardzie na miejscu lepszym niż poprzednik. Mieliśmy tutaj miejsce czwarte kontra miejsce ósme w tamtym przypadku. Natomiast to tak naprawdę nic nie znaczyło, bo płyta sprzedała się prawie o połowę gorzej w pierwszym tygodniu sprzedaży, w porównaniu oczywiście do płyty poprzedniej. Tylko czterdzieści dziewięć tysięcy egzemplarzy w Stanach Zjednoczonych, co było najsłabszym wynikiem na tamten moment w historii grupy. Wynik wypadał bardzo blado, nawet na tle poprzednika, który osiągnął sprzedaż na poziomie osiemdziesięciu ośmiu tysięcy egzemplarzy w pierwszym tygodniu. The High and of Low zebrała też fatalne recenzje w prasie, też gorsze niż poprzednik. No generalnie słabo to wyglądało. Natomiast pozwolę sobie podzielić się swoim subiektywnym zdaniem na temat obu tych płyt, zarówno tej z dwa tysiące siódmego, jak i tej z dwa tysiące dziewiątego roku. Oba te albumy uwielbiam. Są od siebie bardzo różne, ale moim zdaniem mają jakiś wspólny pierwiastek. Pokazują dużo bardziej osobistą stronę Briana Warnera. No wiecie, wiele z poprzednich albumów powstało po prostu jako idea. Jako dzieło, które ma coś przekazać społeczeństwu, ma coś symbolizować. Tymczasem od dwa tysiące siódmego roku albumy Marilyna Mansona zyskały moim zdaniem niesamowity, bardzo personalny wymiar. To znaczy odsłaniają one człowieka zdecydowanie bardziej niż wszystkie poprzednie albumy. I to jest w tych płytach najciekawsze. Do tego oczywiście kilka genialnych kompozycji z osobna. Natomiast The High and of Low jest zdecydowanie najciekawsze, gdy słucha się go jako całości. Ten album to istne słuchowisko, które warto poznać od A do Z. Nie wiem jak wy, ale ja jeśli już sobie tej płyty słucham, to w zasadzie tylko w całości. Born Villain to natomiast album, którego w całości nie przesłuchałem od bardzo dawna. Przede wszystkim z bardzo prozaicznego powodu, mianowicie dlatego, że nie ma go w serwisie streamingowym, z którego korzystam. Wiem oczywiście, że mógłbym go posłuchać gdziekolwiek indziej, chociażby na C D, które posiadam od dwa tysiące dwunastego roku, ale jakoś tak sobie czekam, aż pewnego dnia wskoczy mi do tego cyfrowego, mm, katalogu. A stanie się to pewnie, jak jakieś tam sprawy licencyjne zostaną, e, uregulowane. Muszę przyznać, że jestem bardzo ciekawy waszego zdania o tej akurat płycie, dlatego bardzo proszę o komentarze w tym temacie.
Komentarze są wasze. No niecałe trzy lata zajęło Marilynowi Mansonowi wydanie tego albumu, a powstawał on bardzo długo. Po bardzo intensywnym koncertowo dwa tysiące dziewiątym roku, to było sto siedem występów, Marilyn Manson udał się na długą przerwę. Choć ona w zasadzie była tak naprawdę pozorna. Artysta po prostu nie koncertował i nie pokazywał się publicznie, natomiast już od stycznia roku dwa tysiące dziesiątego pracował nad nową muzyką. Niesamowite swoją drogą, że gość wraca z całorocznej trasy i w zasadzie bez żadnych dłuższych wakacji siada do pracy nad kolejnym krążkiem. No ale praca ta była z drugiej strony bardzo rozwleczona i trwała prawie dwa lata. Światło dzienne album Born Villain ujrzał natomiast dwudziestego piątego kwietnia roku dwa tysiące dwunastego. Singiel płyta promujący No Reflection otrzymał co ciekawe nominację do nagrody Grammy. Natomiast sama płyta nie sprzedała się dobrze. I raczej nie miało na to wpływu zerwanie kontraktu z wytwórnią, która wydawała artystę przez poprzednie lata. No bo spadek sprzedaży w porównaniu z poprzednim albumem oczywiście jest, natomiast wydaje się on niewielki i dość, powiedziałbym, naturalny. Nie jest na pewno spektakularny, bo tak jak The High and of Low sprzedało się w pierwszym tygodniu w nakładzie czterdziestu dziewięciu tysięcy egzemplarzy, tak tutaj było to trzydzieści dziewięć tysięcy sztuk. Powiem tak, z dzisiejszej perspektywy jest to chyba najbardziej zapomniany album Marilyna Mansona. Natomiast muzycznie moim zdaniem niedoceniony i bardzo ciekawy. The Pale Emperor na sklepowe półki trafia piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku. I moim zdaniem ten album wyznacza dyskografii Marilyna Mansona zupełnie nowy kierunek. Poprzednie trzy płyty postrzegam jako bardzo osobiste, ale też jednak będące swoistym pomostem pomiędzy tym, co artysta robił w przeszłości, a tym, co zaprezentował właśnie od roku dwa tysiące piętnastego. Podejrzewam, że na tych trzech poprzednich płytach w jakiś tam sposób szukał swojej muzycznej drogi, natomiast przy okazji dostarczył naprawdę sporo dobrej muzyki. Ale w tym dwa tysiące piętnastym roku Marilyn Manson odbija się też od dna w sensie czysto komercyjnym. Bo tak jak ja oczywiście mogę sobie pogadać, że płyty wydawane w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwunastego bardzo mi się podobają, tak jednak nie pokazały tego słupki sprzedażowe. One bowiem leżały i kwiczały, bo każdy kolejny album wiązał się z kolejnym spadkiem sprzedaży. Natomiast The Pale Emperor odwraca trend, odwraca narrację w tym temacie. Pójście w rejony bardziej bluesowe niż metalowe zdecydowanie się opłaciło. I przyznać trzeba, nie wydawało się w żaden sposób sztuczne. Wręcz powiedziałbym przeciwnie, no bo dla mnie na przykład ta przemiana artystyczna, która wówczas zaszła Marilyna Mansona od samego początku wydawała się szczera i naturalna. Ta muzyka zwyczajnie pasowała do gościa będącego w tym wieku i będącego na tym etapie swojej kariery. Ale żeby nie było, album zawiera też oczywiście elementy metalowe, bardziej nawiązujące do dokonań z przeszłości. Natomiast generalnie prezentuje nam Marilyna Mansona w zupełnie nowym wydaniu, wydaniu powiedziałbym wcześniej nieznanym. Pierwsza ważna sprawa, premierowy tydzień po raz pierwszy od wielu lat wykazał wzrost sprzedaży w porównaniu z płytą poprzednią.
Przy albumie Burn Villain było to trzydzieści dziewięć tysięcy egzemplarzy. The Pale Emperor osiągnął natomiast pięćdziesiąt jeden tysięcy. No i to jest całkiem spory wzrost, bo musimy pamiętać również o tym, że sprzedaż płyt ogólnie w całej branży cały czas z roku na rok spadała. Mamy więc, powiedziałbym, komercyjne odbicie się od dna. No pod względem artystycznym tak akurat bym tego nie postrzegał, bo poprzednie trzy płyty dla mnie akurat dnem absolutnie nie były. No ale są różne opinie, wiadomo. Album The Pale Emperor powstawał od maja dwa tysiące trzynastego do września dwa tysiące czternastego roku w dwóch różnych studiach zlokalizowanych w Kalifornii. System pracy identyczny w zasadzie jak przy płycie z dwa tysiące siódmego roku. Tak jak tam pracował duet w postaci Marilyna Mansona i Tima Skolda, tak i tutaj mieliśmy duet, czyli Marilyn Manson oraz Tyler Bates. Podobnie jak Tim Skold, człowiek orkiestra, który zagrał na wszystkich instrumentach na tej płycie poza perkusją. Na niej zagrał akurat Gil Sharone, który razem właśnie z Tylerem Batesem dołączyli wówczas w dwa tysiące czternastym roku do zespołu. Później co prawda z niego odeszli, natomiast co ciekawe, od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku są z powrotem i zagrali na najnowszej płycie. Ale zanim do tej najnowszej płyty przejdziemy, no to mamy jeszcze dwie do omówienia. szóstego października roku dwa tysiące siedemnastego ukazała się płyta numer dziesięć w dyskografii. Płytą jubileuszową okazała się Heaven Upside Down. Pewnego rodzaju kontynuacja tego, co dostaliśmy na The Pale Emperor, natomiast też nie do końca. Kontynuacja, bo również i nad tym albumem Marilyn Manson pracował przede wszystkim z Tylerem Batesem, który to jako człowiek orkiestra zagrał na gitarach, basie i klawiszach. Był również inżynierem dźwięku i producentem, a na koniec jeszcze całość zmiksował. Natomiast na tym albumie mamy nieco więcej momentów w porównaniu do poprzedniego, muzycznie nawiązujących do przeszłości. Ogólnie całość jest bardziej gotycka niż bluesowa i bardziej metalowa niż rockowa. Pod względem sprzedaży mamy akurat tutaj spadek. trzydzieści pięć tysięcy egzemplarzy w porównaniu do pięćdziesięciu jeden na poprzedniej płycie. Nie powinno to dziwić, bo całość zdecydowanie mniej przystępna i hiciarska niż na The Pale Emperor. Jeśli mogę sobie pozwolić po raz kolejny na odrobinę prywaty, to był przez jakiś czas album w katalogu tego artysty, który znałem najmniej. Natomiast kilka miesięcy temu odrobiłem lekcję i szczerze mówiąc mam poważne wątpliwości, czy pod względem jakości muzycznej przyznałbym mu mniej punktów niż poprzednikowi. To naprawdę dobra płyta, zapomniana, ale naprawdę dobra. A w szczególności numer osiem na jej trackliście, ale to już sprawdźcie sobie sami. We Are Chaos to pozycja w katalogu Marilyna Mansona bardzo ciekawa. Ciężko mi w zasadzie sobie przypomnieć tak łagodny utwór jak ten tytułowy, promujący album jako pierwszy singiel. W przypadku tej płyty wokalista po raz kolejny zawarł muzyczny duet, natomiast tym razem z kimś zupełnie nowym. Mianowicie z Shooterem Jenningsem, uznanym muzykiem i producentem. Tyler Bates bowiem w dwa tysiące osiemnastym roku opuścił zespół, żeby powrócić do niego dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. I rzeczywiście na We Are Chaos słychać sporo zmian względem przeszłości. Natomiast muzycznie to nadal jest rzecz spójna z tym, co Marilyn Manson robił po roku dwa tysiące piętnastym. Z Jenningsem podobno pracowało się bardzo dobrze i płynnie, natomiast ze względu na trasy koncertowe obu muzyków, album nagrywano od czerwca dwa tysiące osiemnastego do stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w trzech różnych studiach. Z obecnej perspektywy postrzegam We Are Chaos jako album ciekawy i mimo wszystko chyba najbardziej specyficzny w całym katalogu Marilyna Mansona. Choć zdecydowanie nie jest to dla mnie jego albumowa topka. Zaraz wrócę do treści tego odcinka, natomiast najpierw krótkie lokowanie. Partnerem tego materiału jest bowiem Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na trzy koncerty. Po pierwsze, Perturbator. Futurystyczna elektronika i gotycka melancholia obecne w brzmieniu francuskiego artysty znowu się ze sobą spotkają. Tym razem piętnastego listopada w warszawskiej Progresji. Po drugie, John Maus. Mroczna i zimna elektronika w opakowaniu alternatywnego rocka powraca po kilku latach nieobecności, no i rozbrzmi na żywo również w Polsce. I to dwa razy. siedemnastego listopada w krakowskim Kwadracie oraz dzień później w warszawskim klubie Oczki. Po trzecie, Death Before Dishonor. Zespół z Bostonu od dwudziestu pięciu lat grający hardcore zawita do nas na jeden koncert. dziewiętnastego listopada zagra w poznańskim klubie Pod Minogą. Bilety na te koncerty zakupisz oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link w opisie, polecam i zapraszam, a teraz wracam już do treści dzisiejszego materiału. Na album najnowszy, wydany dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, musieliśmy trochę poczekać. No w zasadzie do czynienia mieliśmy z najdłuższą wydawniczą przerwą w katalogu Marilyna Mansona. Wiadomo oczywiście, jakie sprawy miały na to wpływ, natomiast pozwólcie, że w tym materiale będę skupiał się wyłącznie na sprawach muzycznych, co pewnie zresztą zauważyliście, że nie ma tu sprzedawanej żadnej taniej prywaty i tak dalej. Kiedy przygotowuję ten odcinek, jest czas prawdziwie, powiedziałbym, wyjątkowy. Dokładnie czwarta czternaście nad ranem, kiedy to nagrywam i niemal rok od wydania albumu. A za kilka dni koncert w Warszawie. Jak więc teraz postrzegam tę płytę? No szczerze mówiąc, myślałem, że będę do niej wracał częściej. Czas trochę zweryfikował i album wpadł do takiej, powiedziałbym, szuflady pod tytułem typowa nowa płyta wydana w dwa tysiące dwudziestym czwartym czy tam piątym roku, to znaczy tydzień słuchania w kółko, a później zapomnienie o niej. No nie będę ukrywał, trochę tak jest w tym przypadku. Czasem do tej płyty wracam, natomiast nie dzieje się to jakoś często. Wolę jednak wracać do tych kilku innych płyt jakiś czas temu przeze mnie wymienionych w tym materiale. Natomiast może na korzyść tego albumu zadziała czas i na przykład za dziesięć lat stanie się on Jeden z moich ulubionych, kto wie. W przypadku tej płyty i trasy ją promującej mam wrażenie, że mamy do czynienia z pewnym kontrastem. To znaczy pod względem sprzedażowym jest to zdecydowanie najsłabsza płyta w katalogu artysty. Zaledwie dwadzieścia tysięcy sprzedanych egzemplarzy w pierwszym tygodniu w Stanach, a także odległe trzydzieste drugie miejsce na amerykańskim Billboardzie. Wcześniej przez ponad dwadzieścia lat wokaliście nie zdarzyło się wyjść poza top dziesięć. I w kontraście do tego zestawmy sobie te wielkie arenowe koncerty grane obecnie przez Marilyna Mansona. Koncerty większe niż kiedykolwiek wcześniej. W Londynie zagrał na Wembley. W wielu innych miastach, w innych wielkich halach, w dodatku wyprzedanych. W Polsce co prawda Torwar, ale jednak wyprzedany w jakieś pięć minut. Odpowiadając na pytanie zawarte w tytule tego odcinka, Marilyn Manson się nie skończył. Kiedy ktoś koncertuje w wielkich halach, nie możesz przecież powiedzieć, że się skończył. Choć w przeszłości kilka symptomów wyczerpania pewnej formuły oczywiście było. Natomiast teraz, mimo komercyjnego niepowodzenia najnowszej płyty, wydaje się, że muzyczna przyszłość wokalisty na nowo się rozkręca. Zobaczmy więc, w jakim kierunku to podąży.